Witam w prezentacji i montażu 33 numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy silnik obrotowej kopuły dalmierza, oznaczenie przewodu i śrubki. W tym numerze została przyklejona etykieta do silnika i otrzymaliśmy śrubki. Po montażu części z 33 numerów mamy zmontowane dwie górne części pokładu, część dziobową kadłuba, dwa testery z pojemnikiem na baterię, silnik, dwie katapulty i samolot. Numer 33. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu i pokazaną część po montażu. Artyleria średnia, część pierwsza. Po szczegółowym opisie działania artylerii ciężkiej przejdziemy teraz do omówienia mniejszych wież artylerii średniej Bismarcka. Artyleria średnia składała się z 12 150 mm dział ustawionych w sześciu podwójnych wieżach. Artyleria średnia AS była w zasadzie wykorzystywana do zwalczania mniejszych i szybszych okrętów wojennych.
takich jak niszczyciele, torpedowce czy ścigacze, nadając się do tego zadania bardzo dobrze ze względu na większą szybkość prowadzenia ognia w porównywaniu z ciężką artylerią, przy wystarczającym zasięgu. W szczególności zaś artyleria średnia była praktycznie predestynowana do walki nocnej ze względu na możliwość wystrzeliwania granatów oświetlających. Zgodna ze współczesnymi wymaganiami, wybór dokonany przez dział projektowania artylerii średniej padł na istniejące działo 150 mm, które sprawdziło się na pancerniku Scharnhorst i Gneisenau. W odniesieniu do wyboru kalibru należy jednak krytycznie zauważyć, że w tym samym czasie np. brytyjska marynarka wojenna używała już dział nieco mniejszego kalibru, które miały tę zaletę, że mogły być używane zarówno przeciwko celom morskim, jak i powietrznym. Zaś ich niewielkie obniżenie skuteczności wobec celów morskich ze względu na mniejszy kaliber było w zasadzie pomijane. Dlaczego zatem Bismarck otrzymał artylerię średnią, która mogła być wykorzystywana tylko przeciwko celom powietrznym, morskim i lądowym, celom powierzchniowym, morskim i lądowym, pozostaje do dziś niezrozumiałe. Rozmieszczenie artylerii średniej. Artyleria średnia Bismarcka składała się z 12 dział 150 mm SK C28, które zostały zainstalowane w 6 DRHL C34 SK, ponownie oznaczało Schnellkanone, działo szybko strzelające, C, rok budowy, w tym przypadku 1928 lub 1934, DHB, wieżę, a L lawetę. Mamy zdjęcie długiej wieży 150 mm opuszczanej do montażu. Mamy przekrój podłużny przez 15 cm wieżę, jeden cylinder wsporczy, 2 barbeta, 3 drabinka do pomieszczenia warsztatowego, 4 koło awaryjnej obsługi głównej windy amunicyjnej, 5 mechanizm windy, 6 cylindry napędowe głównej windy amunicyjnej, 7 pompa hydrauliczna, 8 mechanizm obrotowy, 9 odbój, 10 mechanizm podnoszenia luf, 11 łuk zębaty mechanizmu podnoszenia elewacyjny, 12 kołyska, 13 ekran, 14 koło liny nośnej, 15. Element denny z zamkiem. 16. Celownik teleskopowy. 17. Linia pomocniczej wciągarki amunicyjnej. 15. Właz w stropie. 19. Szafa spustowa. 20. Silnik pomocniczy wciągarki. 21. Stół rozładunkowy. 22. Ciągi wieży. 23. Górna bieżnia kulowa. 24. Dolna bieżnia kulowa. 25. Pierścień zębaty. 26. Generator przekładni obrotowej. 27. Kolba obsługi awaryjnej windy głównej. 28. Akumulator hydrauliczny. 29. Główny szyb windy. 30. Kosz pomocniczy pocisków. 31. Kosz pomocniczy ładunków. 32. Szyny koszy pomocniczych. Mamy zdjęcie 150 mm armaty Tripasa wystawione w Muzeum Wehrmaschine Stundermühl w Koblencji. Tabelę z armatami AS w liczbach. Mamy zdjęcie opuszczania wieży na dolną bieżnię łożyska. Mamy tabelę z grubością pancerza wieży. Przekrój poziomy komory artyleryjskiej. 1. Odbiornik położenia poziomego. 2. Prawe stanowisko kierunku. 3. Prawe urządzenie wskazujące. 4. Zejściówki na platformę maszynową. 5. Prawy szyb windy. 6. Belka stropowa. 7. Stół rozładunkowy. 8. Podręczny magazyn pocisków. 9. Otwory wyrzucania łusek. 10. Szafa spustowa. 11. Silnik pomocniczy wciągarki. 12. Drabinka klamrowa. 13. Wskaźnik położenia wieży. 14. Lewy szyb windy. 15. Element denny. 16. Koło liny nośnej. 17. Lewe urządzenie wskazujące. 18. Lewe stanowisko kierunku. 19. Silnik obrotowy. Dżonka wojenna. Mamy zdjęcie dżonki z trzema masztami i typowym ożaglowaniem lugrowym.
Amerykański kliper opiumowy Antelope zaatakowany w 1845 roku na rzece Perłowej przez dżonki mandarynów na pierwszym planie. Obraz olejny Artusa Lewisa Dodda bez daty. Bitwa pod Tsushimą. Triumf i katastrofa. Mamy zdjęcie zniszczonej floty rosyjskiej w bitwie morskiej pod Tsushimą 27 maja 1905 roku. Kolorowy druk z magazynu Le Pays Parisien z dnia 11 czerwca 1905 roku. Mamy zdjęcie zniszczonego rosyjskiego krążownika pancernego Orel. Był jednym z okrętów, które admirał Nebogatov poddał Japończykom w dniu 28 maja rano. Zaniedbania i straty. Mamy widok przez okrągłą wręgę niemieckiego U-bota w budowie. W związku z zastojem w budowie nowych jednostek w 1941 roku liczba okrętów oceanicznych spadła do najniższego poziomu. Zdjęcie porucznika Joachim Schmeck 1912-1941, odznaczony w grudniu 1940 roku dębowymi liśćmi do Krzyża Rycerskiego, pływał w trzech różnych okrętach U-3, U-19 i U-100. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli centrum dowodzenia, obrotowa kopuła dalmierza z przekładnią, detale z tworzywa sztucznego i metalu.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.